Dziękuję za ostrzeżenie, Ambar. Możesz być spokojna, ja się tym wszystkim zajmę. Nie chcę, żebyś się w cokolwiek mieszała i narobiła mi problemów.
Prosiłam, żebyś zadzwoniła. Nawet o tym nie możemy porozmawiać? Wiesz, co ci powiem? Mam cię dosyć. Nic więcej ci nie powiem, ani słowa o tym, co się tutaj dzieje. I nie dzwoń do mnie, bo i tak nie odbiorę telefonu. Tak? Co jest?
Przepraszam, mogę wejść?
Nie powiedziałam, że możesz.
Trudno, ale chyba kłóciłaś się z kimś przez telefon. Wszystko gra?
Słucham? Czy ja cię pytam, z kim rozmawiasz? To nie twoja sprawa.
Tak w sumie chciałam spytać, czy możemy porozmawiać.
O czym chcesz rozmawiać? O Lunie? O kuzyneczce, o której mówi cały świat i wszyscy ją uwielbiają?
Ambar, to nie ma związku z Luną. Chodzi o ciebie.
Nie mamy o czym rozmawiać.
Dobrze, to przynajmniej mnie wysłuchaj. Ambar, bardzo się tobą martwię, bo coś się z tobą dzieje. Czy mogę usiąść?
Rób na co masz ochotę.
Ambar, słuchaj. Tak sobie ostatnio myślę, wiesz, i rozumiem, że ciężko było ci wrócić tutaj i mieszkać w miejscu, w którym tak wiele się zdarzyło. Ale myślę również, że może byłoby ci łatwiej, gdybyś się chociaż trochę otworzyła.
To już mój problem, Monika. Nie pytam cię o zdanie.
Nie, Ambar, czekaj, spokojnie. Ja cię nie atakuję, wiesz? Po prostu chcę ci pomóc.
A czy ja cię o to kiedykolwiek prosiłam?
Wydaje mi się, że twoje zachowanie to również forma wołania o pomoc. I naprawdę myślę, że potrzebujesz kogoś, z kim możesz porozmawiać.
Mam przyjaciół, na szczęście, wiesz?
Tak?
I tak się składa, że rozmawiałam z Emilią, zanim tu wtargnęłaś.
To bardzo dobrze, wspaniale jest mieć przyjaciół. Ale mnie raczej chodzi o dorosłego. Kogoś, kto może cię skierować w lepszą stronę.
Jasne, to znaczy, czyżbyś mówiła to może z doświadczenia? Wielkie dzięki, ale niczego takiego nie potrzebuję, więc możesz już iść.
Dobrze. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że tu jestem i że możemy porozmawiać. W końcu naprawdę jesteśmy rodziną, tak?
Rozumiem. Czekaj, już wiem. Tak, przyszłaś tu i powiedziałaś mi to dlatego, że tak naprawdę chciałabyś, żebym mówiła do ciebie ciociu Moniko.
Wiesz, jeśli tylko masz na to ochotę, to możesz tak do mnie mówić. Jeśli tylko tego chcesz, tak? Po prostu to przemyśl. Możesz porozmawiać ze mną, kiedy tylko chcesz. Naprawdę.